Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Może tego za bardzo nie widać, ale jestem w Paryżu, a wchodzę gdzie? Do biura podróży Janosik. To jest biuro podróży, które istnieje już 20 lat i dla naszych rodaków kupuje bilety, żeby mogli pojechać do Polski w ponad 200 do 200 miast, ale tak samo na samolot i nie tylko dla naszych rodaków, bo z tego, co dzisiaj widziałem, kupuje tutaj powiedzmy elita międzynarodowa, czyli prawie każdy z Europy kupuje te bilety. A jak to dokładnie wygląda i kto te bilety sprzedaje, to opowie już wam pan Antoni, który jest właścicielem tego biura podróży. Dzień dobry, panie Antoni, witam serdecznie.
Witam serdecznie pana.
Panie Antoni, mamy 20-lecie, proszę mi powiedzieć, jak udało się tak wspaniale tutaj działać przez te 20 lat i dotrwać do tej dwudziestki?
Muszę powiedzieć wprost. Udało się działać dzięki naszym wspaniałym klientom, bo bez nich nie mielibyśmy tu co robić. A dzięki naszym klientom pracujemy, robimy swoją pracę, no i służymy naszym rodakom.
Jak już wspomniałem, cała Europa, cały świat u was kupuje bilety. Miałem przed chwileczką tego przykład, że przychodziły osoby, które po polsku ni w ząb, tak można powiedzieć.
Więc prawda jest taka, zwłaszcza niefajne wydarzenia ostatnich czasów na Ukrainie sprawiły, że mamy bardzo dużo sąsiadów z Ukrainy. W pewnym momencie, kiedy konflikt tam zaistniał, duża grupa przyjeżdżała w naszą stronę. Okazuje się, że teraz niektórzy wracają. W związku z tym naprawdę przewija się sporo i tutaj dalej akcentuję sąsiadów Ukraińców, którzy przejeżdżają w jedną lub w drugą stronę.
Panie Antoni, wspomnieliśmy właśnie o tych podróżnych, ale tak samo dużym plusem, szczególnie dla rodziców, jest wysyłanie dzieci autokarami, bo jakby nie patrząc, jest to prostsze, powiem, sam wysyłam często córkę samolotem, wiem, jak to jest skomplikowane i jak to dużo więcej kosztuje. Jak to wygląda wysłanie córki u Państwa z autokarem?
U nas ten system jest, można powiedzieć, bardzo ułatwiony, ponieważ dzieci, które skończą 12 lat, to jest podstawowy warunek, mogą podróżować same. Same nie oznacza, że same za siebie odpowiadają. Po prostu jadą pod opieką załogi autokaru, czy to pilotów, czy to kierowców. Oczywiście przed wcześniejszym wypełnieniem odpowiednich formularzy, gdzie rodzic odprowadza to dziecko na przystanek, na Concorde i potem w kraju jakaś osoba upoważniona odbiera to dziecko. No i tym sposobem faktycznie dużo dzieci kursuje, zwłaszcza w tym okresie, który mamy teraz, w okresie wakacyjnym. Jadą do swoich dziadków i znajomych.
Plusem jest to, że prawie codziennie odchodzi autobus do Polski, ale drugim, może jeszcze ważniejszym punktem, który na przykład by mnie też zainteresował, interesuje, to jest oczywiście waga bagażu.
Tak, prawda jest taka, że tutaj jest bardzo, bardzo fajna sytuacja, ponieważ w cenie każdego biletu pasażer może zabrać co najmniej 30 kg bagażu. Jeśli są pasażerowie z kartą, z taką kartą Sindbada, to jest po prostu karta stałego klienta, dokładnie się nazywa, wtedy mogą zabrać 40 kg bagażu. Więc jasno widzimy, że te ilości przy wyjazdach są naprawdę spore i można zabrać praktycznie wszystko.
To jest to, jeżeli tyczy się autokaru, ale proszę Państwa, jak Państwo już widzieliście, operator pokazał, tutaj możemy dostać nie tylko bilet na autokar, czy też oczywiście na samolot, ale dostać smaki dzieciństwa, bo u pana Antoniego możemy czy jak to się ma, poczęstować się chałwą, danusią, wafelkami różnymi, wedla oczywiście wydaniami, ptasie mleczko, wszystko co...
Ptasie mleczko. I wymienialibyśmy i jeszcze byśmy wymieniali długo, ponieważ naprawdę tych artykułów jest sporo. Tak jak pan to bardzo słusznie zauważył, to fajnie brzmi i bardzo to lubią nasi klienci. Te smaki dzieciństwa. Przychodzą tu faktycznie i są te smaki dzieciństwa, ale nie tylko smaki dzieciństwa, ponieważ u nas można kupić na słodko, na kwaśno i na słono. Ogórki kiszone z Polski, kapustę kiszoną z Polski, nie wspomnę o wspaniałych wędlinach, które naprawdę uważam mają fajny smak i są warte zakupu.
No i wspomnimy tak samo oczywiście jeszcze o pierogach, bo pierogi też tutaj są właśnie przede mną, dlatego widzę i wspominam o nich. Proszę Państwa, Panie Antoni, do Was można zadzwonić przez telefon, zamówić bilet. Jaki jest numer telefonu?
Tutaj już muszę się
Tak, proszę się posiłkować, oczywiście.
posiłkować się muszę, więc proszę Państwa, mamy kilka. Taki najbardziej popularny to jest 01 44 69 30 80. To jest numer, który właśnie trwa od 20 lat. Mamy jeszcze kilka innych, ale ten jest taki dla nas priorytetowym kontaktem.
Proszę Państwa, jak słyszycie, cały czas dzwonią telefony, ale mam tak samo tutaj klientów, dlatego przepuścimy Panią, żeby tutaj się obsłużyła, a my z Panem Antonim przejdziemy troszeczkę na bok, a Panią prosimy dalej, proszę się obsłużyć, bo szkoda, żeby klienci nie dostali tych biletów, tych rzeczy, które potrzebują. Panie Antoni, ale tak samo oczywiście mamy jeszcze stronę internetową.
Oczywiście, że mamy stronę internetową i nasza strona internetowa, ciach, już mi wyleciało z głowy.
Nie ma problemu, proszę mówić.
To jest www.janosik.fr.
Ale co najważniejsze, proszę Państwa, mamy stronę internetową, mamy telefon, już znamy, ale teraz najważniejsze, co pan Antoni nam powie, to jest adres, gdzie możemy przyjść. Ja powiem tak szczerze, ja tu czułem się, nie obrażając oczywiście pana Antoniego, nie obrażając nikogo, po prostu tak wyjść, pogadać sobie tutaj, poplotkować, tu można naprawdę w czasie kupowania biletów.
Tak, oczywiście, to jest prawda, że jesteśmy w centrum Paryża, czyli pod adresem 2 Rue de Mondovi. Jest to krok dosłownie, a nawet można powiedzieć na placu Concorde, obok metra Concorde. No i tak jak pan słusznie zauważył, tutaj spotykamy się. To spotkanie to nie jest zakup biletów, to są relacje. To są relacje nasze z naszymi rodakami z Polski. My jesteśmy jako obsługa z nich zadowoleni i mam wrażenie, że nasi klienci też są uśmiechnięci, wychodzą.
W co nie wątpię, bo proszę Państwa, ja mam tu samochód zaparkowany, przyjechałem samochodem do Paryża, ale mało brakowało, a pan Antoni już by mi sprzedał bilet na autobus, ale oczywiście nie potrzebuję dzisiaj.
Myślę, że się to uda następnym razem. Jak taka potrzeba będzie, służymy naszymi usługami.
Oczywiście, panie Antoni, także jeszcze raz adres proszę mi podać, ulicy, gdzie możemy przyjść i w jakich godzinach jest otwarte biuro i w jakie dni.
Więc adresem jest 2 Rue de Mondovi, 75001 Paris. Godziny otwarcia biura są od poniedziałku do piątku od 9 do 18, w sobotę jest od 9 do 16 i w niedzielę od 9 do 14.
Widzicie Państwo, jak pięknie, także w każdej chwili możecie tutaj Państwo przyjść, kupić bilet nie tylko na autokar, oczywiście zalecamy, ale tak samo samolot. Wspaniałe przysmaki tu też od razu dostaniecie, także jak będziecie jechać autobusem, żebyście mieli tego wafelka przy sobie w ręku, żebyście mogli się rozkoszować, ależ oczywiście o napojach też nie można zapomnieć, orężada polska też tu jest, wszystko. Panie Antoni, co jeszcze możemy powiedzieć naszym widzom?
Możemy chyba powiedzieć jedynie serdecznie Was zapraszamy.
A ja do tego dodam, że to nie jest nasza pierwsza wizyta tutaj w biurze i postaramy się wkrótce znowu tutaj przyjechać do pana Antoniego i dowiedzieć się, co słychać, jakie są nowości i jakie super autokary jeżdżą na tych trasach. Panie Antoni, serdecznie dziękuję, życzę wszystkiego dobrego i do następnego.
Mnie będzie bardzo miło, jak się będziemy mogli spotykać. Myślę, że to poszerzy nasze spotkania z naszymi rodakami.
Również serdecznie dziękuję. Państwu również dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do biura podróży Janosik w Paryżu, może nawet we Francji, to jest jedyne biuro. Takie biuro to na pewno jest jedyne w całej Francji. Serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i z Paryża dla PepeTV Piotr Płonka.